Dołącz do nas w podróży po Albercie, gdzie księżna edynburska wita mieszkańców, uczestniczy w turniejach i angażuje się w lokalne inicjatywy. Zobacz zdjęcia i relację z uroczystości, które pokazują jej serdeczność i zaangażowanie. W jej wrześniowej wizycie w Albercie księżna edynburska poświęciła chwilę na spotkanie z mieszkańcami w Spruce Meadows, uśmiechając się serdecznie i wchodząc w interakcję z otoczeniem. Podczas jej podróży do Alberty, księżna edynburska zauważyła młodego rowerzystę z mamą w Spruce Meadows 6 września, obserwując ich radość i beztroskę w słoneczny dzień. W trakcie wizyty w Albercie księżna edynburska obejrzała materiały dotyczące nawiązywania kontaktów z dziećmi podczas wydarzenia 6 września, pokazując zainteresowanie wspieraniem rodziców i dzieci. Podczas wrześniowej wizyty w Albercie księżna edynburska zrobiła sobie zdjęcie z uczestnikami w Spruce Meadows Masters, emanując ciepłem i przyjazną atmosferą. W czasie podróży do Alberty księżna edynburska dołączyła do rodzinnej gry w karty, dzieląc chwilę zabawy i budując relacje w serdecznej atmosferze. Wizyta księżnej edynburskiej we wrześniu w Albercie ukazuje jej serdeczne powitanie dzieci podczas uroczystości podkreślającej współpracę brytyjsko-kanadyjską, emanującą ciepłem i radością. Podczas jej wizyty we wrześniu w Albercie księżna edynburska z uwagą obserwuje żołnierza na koniu podczas prestiżowego Spruce Meadows Masters Tournament, emanując powagą i wdziękiem. Na Spruce Meadows Masters Tournament w Albercie księżna edynburska z zaciekawieniem obserwuje młodego jeźdźca uczącego się dosiadać konia, co ukazuje pasję do sportu i tradycji. Podczas Spruce Meadows Masters Tournament w Albercie, Kanada, księżna edynburska śledzi zaintrygowana różnorodnością aktywności jeździeckich, które odbywają się 8 września, wprowadzając w świat sportu. Podczas wizyty w Albercie księżna edynburska delikatnie wchodzi w interakcję z majestatycznym koniem na Spruce Meadows Masters Tournament, co emanuje spokojem i szacunkiem. Na specjalnej wystawie w Albercie jej wysokość księżna z Edynburga uśmiecha się do zebranych uczestników turnieju Spruce Meadows Masters, emanując wdziękiem i ciepłem w słoneczny dzień. Podczas wizyty w Albercie księżna z Edynburga podziwia tradycyjne rzemiosło rdzennych mieszkańców, angażując się w rozmowy wewnątrz szałasu, obserwując z ciekawością starodawne techniki. Jej wysokość podczas wrześniowej wizyty w Albercie uczestniczy w uroczystości, na której obecni są goście w eleganckich strojach formalnych oraz w mundurach wojskowych, tworząc imponujący widok. Księżna z Edynburga z uśmiechem wita młodego uczestnika turnieju Spruce Meadows Masters 6 września, tworząc niezapomniane zdjęcie pełne pozytywnej energii i radości. Podczas wizyty w Albercie księżna z Edynburga delektuje się chwilą spędzoną z uczestnikami i uroczym psem Spruce Meadows, dodając uroku i ciepła całej scenie.
Obserwując uważnie, dostrzegasz uzdrowicielską duszę edynburską spotykającą się z psem towarzyszem, jego przewodnikiem w malowniczym Spruce Meadows, co emanuje atmosferą ciepła i wsparcia dla gości. Widzisz, jak uzdrowicielska dama edynburska podczas wrześniowej wizyty w Albercie wita entuzjastycznie uczestników prestiżowego turnieju Spruce Meadows Masters, tworząc niezapomnianą atmosferę radości. W sercu Alberty obserwujesz, jak uzdrowicielska dama edynburska rozmawia z obecnymi w Spruce Meadows, dzieląc się spostrzeżeniami o partnerskich inicjatywach i zaangażowaniu w działalność charytatywną. Próbując uchwycić moment, widzisz, jak uzdrowicielska dama edynburska prowadzi żywe dyskusje podczas prestiżowego turnieju Spruce Meadows Masters w sercu zapierającego dechu w piersiach krajobrazu.